Hej, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Vito, a mianowicie na temat jego bardzo, ale to bardzo dziwnych ostatnio miniaturek. No, jak widzicie sami na obrazku załączonym teraz, <laughs> no, dlatego trochę sobie dzisiaj porozmawiamy. Nie wiem, czy wam to wyjaśnię, ale w sumie to nawet nie wiem, po co to robię. Ale zresztą z tym to po prostu chciałem, ale no, żeby mieć dobry content. No, dlatego co, zapraszam do oglądania. Pierwszy, dlaczego miniaturki są dziwne, Tomek? Powiedz mi to. No, jak sami widzieliście na obrazku, one są, no, takie jakby nieodpowiednie dla dzieci. No bo VIto Minecraft to raczej kanał zrobiony dla dzieci, no, a nie takie dziwne miniaturki. Na przykład takie jak teraz widzicie, no, dla mnie to jest jakaś masakra, jak można takie coś dzieciom pokazywać, to nie wiem jak to można pokazywać. Jak dla mnie Vito powinien skończyć z nagrywaniem, jeżeli już miał takie miniaturki. A w ogóle, jak teraz sobie wszedłem na YouTube'a, to zobaczyłem, że on te filmy albo usunął, albo ja nie mogłem tego znaleźć, ale raczej to usunął. Dlatego, no, bardzo dziwna sprawa. Nie wiem nawet dlaczego ja to nagrywam. No, ale wracając, to mega dziwne. No, a więc następny temat. W sumie to nie temat, tylko następny punkt. Dlaczego mówię, żeby Vito odszedł z YouTube'a? No, nie chodziło mi, żeby odszedł całkowicie, tylko żeby po pierwsze nie robił takich dziwnych miniaturek, a po drugie odszedł z kontentu dla dzieci. Nie całkowicie odszedł. No, bo to trochę smutne, jak ktoś, kto ma prawie 3 miliony subów, odchodzi z YouTube'a. No, dlatego no raczej nie warto. Ale to był drugi punkt. To był drugi punkt. No, także lecimy do następnego. Co o tym sądzę? Jak dla mnie Vito, no, troszkę przesadził z tymi miniaturkami. No, jakby wiecie, no, nikt normalny czegoś takiego nie robi. Wiem, że powtarzam to po raz 55, ale no, to jest właśnie cel tego odcinka. Znaczy, no w sumie nie za bardzo. Ale no, rozmawiam dzisiaj o Vito. Dlatego, no, wracając. To Jakby to powiedzieć. Jeżeli Vito ma dalej nagrywać, no to spoko, może być, tylko nie taki content. Jakby, no wiadomo, że no każdy może robić co chce, tylko że to już jest troszeczkę przesada, żeby robić taki content. Zaraz wam pokażę film Ogryzka, z czego <laughs> bardzo lubię tego twórcę. Link w ogóle do jego kanału znajdziecie w opisie. No i w sumie to teraz wam pokażę ten film. Niektóre fragmenty, no, które naprawdę bardzo dobrze ujmują to, na co miałem na myśli dzisiaj w tym filmie.
Siemaneczko, z tej strony VIto Minecraft i dzisiaj jestem z Bellą.
Bella jestem, cześć!
I to jest nasz nowy merch.
Wow, fajne! A ile to kosztuje, Vito?
Jedyne 300 zł za miesiąc.
Jej! Poproszę rodziców, żeby mi kupili!
Ja też! Ej, Bella!
Co? What?
Tsunami! Tsunami!
Tsunami, ratunku!
Tsunami! Bella!
Co?
Do kąpania się trzeba się rozebrać.
A, zapomniałam! Już się rozebrałam, może być?
Nie no, dawaj dalej.
Ale jak dalej?
No dawaj. Wow! Wow! Ej, obróć się, Bella. Ej, widzowie, za 5000 łapek w górę wchodzę w Bellę w Minecraft. Dobra, zrobiłem tajną bazę, mega ukrytą. Ej, Bella!
Co?
Chodź, pokażę ci coś.
Dobra!
Teraz się schowamy.
Dobra, idę. Okej. Ej, gdzie on jest? Halo!
Słuchajcie, widzowie, ona mnie nie widzi.
Vito! Ja nie wiem, gdzie ty jesteś!
O mój Boże, widzowie, zajebisty prank.
Kurde!
Ua!
Nie spodziewałam się ciebie, to tak jak...
Ua! Słuchajcie, kupujcie nasz nowy merch. Ej, Bella, dlaczego my mamy takie małe zasięgi?
No ja nie wiem, przecież my jesteśmy tacy fajni!
No właśnie, trzeba zrobić coś fajnego.
I mamy fajne filmy!
Bella, patrz!
Co?
Gówno! Wow! Gówno! To jest gówno! O rany, widzowie, wiecie co usłyszałem? Bella będzie się myła. Wow! Myślę, że ona nie zauważy, kiedy ja zmienię się w kwiatka. Wygląda to całkiem legitnie, nie? Cii, cii.
Ale ładny kwiatek! Ale mokra! A kurde, jestem głupia, zapomniałam się rozebrać! Mam mokre dziury.
Jezu, muszę to nagrać!
Vito!
Co?
Mam do ciebie pytanie takie, bo tak sobie myślę, jak oglądamy te nasze filmy, to ja nie wiem, czy my nie przesadzamy z tym kontentem czasami, co nie?
Przesadzamy?
No, przesadzamy troszeczkę, tak leciutko.
Ja przesadzam? To ty sobie coś wymyślasz.
No ale, no Vito, z komentarza są
Ty sobie to opowiadasz, przecież ja nie zrobiłem nic złego.
<laughs> No dobrze, może masz rację.
Jakie podteksty? Co ty
<laughs>
No, także jak widzieliście na filmie, no to jest w sumie cały odcinek, ale w sumie to wszystko. To dosłownie opis mojego dzisiejszego wypowiedzenia. Mam nadzieję, że nikt mnie nie pozwie do sądu za to, że po prostu skopiowałem i wkleiłem ten film. No, użyłem go jako, wiecie, taki jakby fragment. Także mam nadzieję, że wszyscy są wyrozumiali i dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej filmów takiego typu, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i co? Ogryzek, nie pozywaj mnie do sądu.